Kolekcja rowerów elektrycznych Romet, którą przygotowaliśmy na nowy sezon, to rowery z grup M T B, Cross, Trekking i City, które dzięki zaawansowanym technologiom przede wszystkim zwiększają zasięg i dają prawdziwą przyjemność z jazdy. Generalnie nasze e-bike'i oparliśmy o systemy dwóch znanych, renomowanych marek, Bafang i Shimano. Chciałbym podkreślić, że na nowy sezon ramy z silnikami centralnymi i zintegrowaną baterią wprowadziliśmy do szerokiej grupy naszych rowerów. Natomiast produkcję ram do rowerów elektrycznych już wdrożyliśmy w Polsce. Kuba, wjechałeś na nowym e-bike'u. Opowiedz nam troszkę o nim, jakie tu możemy znaleźć nowości.
Tak, dokładnie. Nowością, którą wprowadziliśmy na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, jest nowy e-Rambler, którego właśnie trzymam w ręku. Jest to rower dla wymagających osób. Zintegrowany silnik Bafang, bateria o zwiększonej pojemności, hamulce hydrauliczne Shimano czy dziesięciorzędowy napęd Deore to przepis na długie kilometry wspaniałych przygód w ciężkim terenie.
Powiedzmy teraz o najważniejszych zmianach w e-bike'ach, jakie zaszły w nowej kolekcji.
Drugim nowym hardtailem, którego chciałbym zaproponować, jest model R M dwieście pięć, którego napęd Shimano Steps E osiem tysięcy zapewnia dużą moc i wysoki moment obrotowy, co przekłada się na znakomite osiągi w ciężkim terenie. Rama tego e-bike'a wraz z widelcem w systemie Boost dodaje sztywności całej konstrukcji. Warto również zwrócić uwagę na renomowanej marki widelec RockShox, ogumienie Michelin czy kompletny napęd Shimano.
I przed nami e-bike'i trekkingowe gotowe do przemierzania długodystansowych tras w pełnym komforcie. Elektryczne gazele i waganty. I to co ważne dla osób, które dużo podróżują, w przypadku e-trekkingów nie ma znaczenia obciążenie bagażnika czy kondycja podróżujących. Każdy może pokonywać drogę w tym samym tempie. Powiedz nam więcej o specyfikacji tego e-bike'a.
Tę grupę e-bike'ów podzieliliśmy na rowery z silnikiem centralnym oraz zamontowanym w tylnym kole. Szeroki zakres przełożeń dziewięciorzędowego napędu Shimano umożliwia dobranie przełożenia w każdych warunkach.
Przejdźmy do grupy rowerów elektrycznych crossowych. To rowery, które łączą szybkość i lekkość prowadzenia roweru szosowego oraz geometrię i walory techniczne rowerów M T B. Mamy tu elektrycznego Orkana.
Tę grupę reprezentuje model e-Orkan, który dzięki zintegrowanej baterii oraz centralnemu silnikowi w Bafang zachowuje swoją lekkość i zapewnia niski środek ciężkości, pozwalając na stabilne pokonywanie wielu kilometrów. Poza tym regulowane wspornik kierownicy, widelec z blokadą skoku czy hamulce hydrauliczne Shimano gwarantują, że Romet e-Orkan to doskonały wybór zarówno na szosę, jak i lekki teren. Orkany elektryczne naszej kolekcji występują w obu wersjach, zarówno męskiej, jak i damskiej.
I seria rowerów e-CITY to modele, w których znaczenie mają wygląd i komfort, a rowerem, który reprezentuje tę grupę, jest elektryczny Legend z silnikiem bafang w tylnej piaście.
Mamy tu klasyczne rozwiązanie umożliwiające zastosowanie ramy typu Easy Boarding, która ma kluczowe znaczenie dla finalnego designu. Ten miejski e-bike wyposażony jest również w oświetlenie L E D i niezawodny napęd Shimano.